Jaka moc, jaka miłość.
Prawda?
Jaka moc, jaka miłość, tutaj miłości, Sylwester, co to będzie, gdzie to będzie, z kim to będzie, z kim to będzie.
Tak. Miłości. Także py pytań, pytań mnóstwo i co to będzie, co to będzie było.
Wiola, a ty gdzie tańczysz na Sylwestra?
Ja sobie tańczę w ogóle jeszcze, nie wiem gdzie sobie tańczę, tańczę tam, gdzie wszyscy miłośnicy ezo zbierają się na górze Sabat.
Uuu.
Ale ja, wy wyglądacie tak, jakbyście razem tańczyli na Sylwestra.
Wie, wie, Wiola, a bierzesz, bierzesz miotłę?
<laughs> Słuchaj, ja, ja bez mietły nie ruszam się z domu.
Bez, bez mietły, bo wiesz, mietłę trzeba zaparkować przed progiem, wtedy też nie przychodzą źli ludzie, także stawiajcie ludzie a miotłę przed
<laughs> Tak?
Na sy-
wejściem, wtedy to odstrasza złe, złe duchy, złe moce.
tak, a, ale ja słyszałam, że na Sylwestra to ty, Sylwek, zapraszasz.
Mhm. No tak, ja zapraszam, ja zapraszam, także albo przed
Będziemy, przylecimy.
<laughs> Przylecimy, przylecimy, tak.
ekrany
Słuchajcie, więc miotły przed wejściem, ale śmieci od razu do kosza.
do kosza i w Sylwestra pijemy za moje zdrowie,
Tak, tak.
No,
co by nie było.
<laughs>
jak zwykle wszyscy pewnie zapomną.
<laughs> Tak zawsze jest.
<laughs> Tak już jest zawsze. Marzenka, chcesz z Sylwkiem jeszcze się spotkać kiedyś?
A bardzo proszę, było bardzo, bardzo miło, także z chęcią,
Było bardzo miło.
Z chęcią.
z chęcią.
Sylwuś, a ty co, ty, co na tą propozycję?
No oczywiście dobierzemy się kolorystycznie,
A tak,
Bo
także
tak,
pięknie
pomarańcz,
my tutaj się,
wyglądacie.
pomarańcz, błękit, że wychodzimy, wychodzimy naprzód.
<laughs> prawda?
Wspaniali prowadzący, doskonałe karty, przepowiednie, kula.
Hula, hula, hula.
Czego trzeba więcej? Po prostu włączyć ezo T V, zadzwonić i dowiedzieć się, czego chcecie.
Po prostu podwójna moc.